Na wejściu wam mówię, że to wszystko było nagrywane na spontana, w ogóle tego nie planowaliśmy. I ogólnie Sylwester wypadł mi ok. Było żarcie. Cicho! Chcę zrobić przemówienie. Przemówienie robię. Żryjcie bigo i tą sałatkę, bo mama dała, a nikt nie je. Dziękuję.
Ja zjem.
I tyle w temacie, kurwa.
Twoja mama robiła?
Każdy miał przy sobie swoją drugą połówkę. Było głośno, było wesoło i były odpały.
Co jest?
Co jest, kurwa?
Było gauroczenie, ale też i dużo miłości.
Dawaj, bracie, na imprezę.
O, z nami koniec!
Ja tam mam Polsat.
Jak mówiłem, miłości. Alkoholu nie brakowało.
Chłopaki, mam szampana!
Trzykrotnie powtórzę. Miłość, miłość i jeszcze raz miłość. Mieliśmy nagrać życzenia, ale nam trochę nie wyszło. Witam, to jest
Kaja? To jest?
Marcin.
Nie.
Jak nie?
Oni i tak mają to gdzieś.
Dobra, i tak macie to gdzieś. Wszystkiego najlepszego okazji nowego roku.
Tak. I tak nie masz takiego zajebistego Sylwestra jak my.
Szczęścia, zdrowia, pomyślności.
Zamknij się!
Czemu?
Ona ma dzisiaj urodziny!
Były kłótnie i szarpaniny. Były kłótnie, bo brakowało alkoholu.
Wódka się skończyła.
Nie.
Ale chwilę potem poszli na moją i dokupili. Zdziwiło mnie to, że każdy wytrzymał do fajerwerek. No prawie.
Gdzie kurwa, jeszcze Sylwestra nie ma. O co ci chodzi?
Podpaliliśmy komuś podwórko, ale to była wina dlatego, że rakiety niziutko wystrzeliwały w górę.
Ej, bo komuś się na podwórku jara!
Trzymaj! Tak?
Co ci?
No patrz, kurwa! Podwórko!
Cicho, no poszli już!
Gasić!
Deptać!
Deptajcie!
Gaście to!
700 zł poszłoby w pizdu, bo samochód prawie rozjechał moją kamerę.
A ja czuję, jak mu serce wali, nie?
O ja pierdolę, myślałem, że się odpowiedzie.
Nie, nie czuję.
Po fajerwerkach dalej lał się alkohol.
Kurwa! Skarpetkę sobie oblałem. No mi też! Ja pierdolę.
Tak, lał, dopóki nam światła nie zabrali.
Ty, tam kurtki są, mogę też tam.
Zaraz załatwimy świeczki i będzie okej.
Dobra.
I będzie klimatycznie, będziemy się...
Gdzie są kurwa świeczki?
Nie ma.
Adaś.
Gdzie są szweczki?
Adaś.
Zabrali nam światło, bo gdzieś był pożar, ale to nie była akurat nasza wina. Tylko po prostu komuś się podpaliła instalacja, przyjechały 4 straże i musieli odciąć prąd i przez godzinę nie mieliśmy prądu, ale po godzinie właśnie wrócił prąd, było fajnie, zabawnie. Poza tym, że kolega, Łapa, pozdrawiam cię, przypalił mi papierosem mojego prawego bicepsa. A wam jak minął Sylwester? Piszcie i oglądajcie moje inne filmiki.